Metropolia konsekwentnie przygotowuje rozwiązania usprawniające, ułatwiające pasażerom korzystanie z komunikacji publicznej. Przygotowując nową wersję portalu dynamicznej informacji pasażerskiej, uwzględniliśmy liczne uwagi zgłaszane przez użytkowników tego portalu do wersji pilotażowej. Myślę, że wśród tych najważniejszych warto wymienić po pierwsze dodanie funkcjonalności pozwalającej śledzić wybrane pojazdy, te, które akurat danego konkretnego pasażera interesują. Uzupełniliśmy też informacje o postulowane przez użytkowników dane, czyli numer kursu, numer pojazdu, identyfikator przewoźnika. Dużo wygodniejsza jest funkcjonująca w portalu wyszukiwarka. W nowej wersji będziemy mogli wyszukiwać wedle wybranego przez siebie kryterium. Możemy wyszukiwać według interesującej nas linii, według interesującego nas przystanku. Możemy wyszukiwać autobusy, tramwaje, trolejbusy odrębnie, a możemy oczywiście wyszukiwać zgodnie z interesującym nas jakimś obiektem w terenie, czy też nazwą ulicy. Możliwość instalowania stacjonarnych tablic na przystankach jest ograniczona z uwagi na koszt, jaki trzeba ponieść, by taką tablicę zainstalować, a środowisko elektroniczne w zasadzie nie ma tych ograniczeń. W związku z tym dla każdego przystanku spośród ponad 7000 przystanków obsługiwanych w ramach układu komunikacyjnego w metropolii na portalu przygotowana jest wirtualna tablica, na której prezentujemy rzeczywiste czasy odjazdów pojazdów. Wiele linii realizuje alternatywne warianty tras. Na portalu znajdziemy każdy wariant, który jest realizowany, choć oczywiście portal służy głównie temu, by znaleźć tam, odszukać te pojazdy, które w danym momencie realizują swoje kursy. Mam nadzieję, że już wkrótce aplikacja będzie w telefonach pasażerów.
Wybierając wspomnianą przed chwilą linię na przykład 6, możemy zobaczyć całą trasę razem z wszystkimi możliwymi wariantami. Dodatkowo po prawej stronie ekranu mamy graf, gdzie mamy przedstawione wszystkie możliwe trasy, po których poruszają się pojazdy, więc mamy tutaj trasę w odpowiednim kolorze, mamy na niej umiejscowione pojazdy w konkretnej lokalizacji, w której w danym momencie się znajdują. Dodatkowo kolorami po naciśnięciu odpowiedniego wariantu zostaje on przeniesiony na mapie, gdzie możemy dokładnie zobaczyć, którymi drogami i które przystanki są obsłużone w danym kursie wybranym przez pasażera.